Wszystkim, a w tym filmie sobie porozmawiamy na temat tego, dlaczego uważam, że studia, obecna edukacja to jest shit, to jest mega gówno i dlaczego jeżeli ktoś ze znajomych, czy ktoś ze znajomych kończył na przykład liceum, chociaż ja nie mam już takich znajomych, ale przykładowo i zapytałby się Aga, czy warto iść na studia, co byś polecała, to bym mu całkowicie odradzała, dlatego że studia niczego cię nie nauczą mądrego, jest dużo informacji tam przekłamanych, nie ma w ogóle tam wiedzy żadnej o świecie. Na przykład zamiast tego uczysz się jakichś głupot, na przykład budowa pantofelka, co to jest fotosynteza i tak dalej. Uczysz się tego, ile król miał dzieci, z kim sypiał i tak dalej. Jakieś takie błahostki, takie pierdoły, pierdolety mało znaczące w ogóle według mnie. Też jeżeli chodzi o polską edukację, o studia, to jest tam takie robione pranie mózgu, właśnie osobom w moim wieku, że tak naprawdę młodzi ludzie idą na te studia i praktycznie po tych studiach nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Są zagubieni, nie mają planu na siebie, nie mają planu na życie, błąkają się z jednej pracy do drugiej, jeszcze jest presja otoczenia, presja środowiska, że a idź na studia, będziesz miała papier, zapewnisz sobie dobrze stabilną pracę, co jest bzdurą, bo teraz pracodawcy potrzebują i szukają osób z doświadczeniem, szukają osób, które mają kompetencje, nie osób, gdzie jest papier. To już nie są czasy PRL-owskie, gdzie papier był wyznacznikiem twojej pensji, gdzie papier był wyznacznikiem twojej inteligencji. To już nie te czasy, te czasy już dawno minęły, aczkolwiek <laughs> mentalność i system edukacji ma ponad 200 lat. System obecny edukacji wziął się właśnie od wojny z Prusami, gdzie Napoleon wygrał wojnę z Prusami, Prusy przegrały i później Napoleon wprowadził właśnie ten system pruski, który jest obecny do dzisiaj i ma ponad 200 lat. Także i nikt tego nie zmienia, bo każdemu jest to na rękę, politykom, państwu, rządowi i tak dalej. Dlatego, że chodzi o to, żeby tworzyć posłusznych niewolników, robotników, tak jak to było w 1817 roku, gdzie głównym celem Napoleona było to, żeby stworzyć z ludzi posłusznych niewolników, żeby pracowali w fabryce i żeby była tania siła robocza, co on to konsekwentnie wdrażał w życie. Także stąd, tak mówiąc pokrótce, wziął się właśnie system pruski, który jest od 1817 roku, sobie wyobraźcie, ile to ma lat. Ale wracając do studiów. Jest tam też pranie mózgu, na przykład na temat dodatkowego źródła dochodu, na przykład odnośnie zarabiania przez internet też jest pranie mózgu, że tam są same oszustwa, machlojki, że cię oszukają, że tylko stracisz, że nic nie zarobisz i tak dalej, i tak dalej, wiecie.
To środowisko akademickie też jest takie według mnie bardzo sprane. Żadnych pasji, albo cały czas gadają o wykładowcach, albo cały czas, bo nieraz słyszę, jak jestem w komunikacji miejskiej, bo się poruszam komunikacją miejską, nieraz słyszę, że gadają albo o testach, albo o kolokwiach, albo o wykładowcach, po prostu cały czas napierdzielają o szkole, nie ma innych tematów. Oni nie mają żadnych pasji, zauważyłam. Z nimi nie porozmawiasz na temat tego, że a słuchaj, ja czytam takie książki, jaką książkę ostatnio czytałaś i tak dalej, tylko a wiesz, oni oglądają telewizję często, a wiesz, oglądałaś Mam Talent albo coś tam, takie po prostu bzdety. Uważam, że oglądanie telewizji jest inaczej. Uważam, że oglądając telewizję generujesz w swoim życiu biedę, bo tak naprawdę tracisz swój czas, tracisz pieniądze, wpatrując się w szklane szkiełko, które po prostu też ma na celu tobą manipulować i programować twój umysł. <laughs> Także osobiście znajomej i w przyszłości swoim dzieciom na pewno nie polecę studiów, ani moje dzieci nie będą chodziły do typowej państwowej szkoły, tylko jestem właśnie za edukacją domową. A o tym więcej w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!